Dzień dobry kochanemu Państwu. Jedno tylko chciałbym dzisiaj Państwu powiedzieć, że bardzo się cieszę, że żyję, że wszyscy żyjemy w pięknym, spokojnym i bezobjawowym kraju. Proszę.
Pan Kaczyński to polityk wielkiego formatu, kraj go wielbi i dlatego cudownie się ma tu. Andrzej Duda to prezydent wszyściutkich Polaków, więc przepada za nim Polska, uwielbia go Kraków. Pan Mateusz to jest premier taki, że nie pytaj, kocha się w nim bez ustanku cała Pospolita. Jacek Sasin to minister, jest zadowolony, nic dziwnego, że go za to kochają miliony. Poseł Suski tępa głowa, przepraszam. Poseł Suski tęga głowa z poczuciem humoru, ścigać będzie go dozgonna miłość bez oporu. Skąd laurek, zapytacie, pełniuteńka skrzynka, bo kalendarz jest sponsorem tego dziś odcinka.
Ha! Z okazji prima aprilisu powiem Państwu taki żart. Mam bardzo dużo kasy. I dlatego serdecznie <laughs> zapraszam do współpracy nowych patronów, bo starzy są cudowni, ale nowi też będą okejowscy. Także bardzo <laughs> serdecznie proszę, przepraszam, dobranoc, do zobaczenia do jutra. No.